Witajcie! Dziś przygotowałem dla Was ranking produktów, które wydały mi się naprawdę interesujące. Na razie nic nie zdradzę, ale zapewniam, że będą niespodzianki. Wszystkiego dowiecie się zaraz po napisach końcowych.
Numer 4. Dzięki temu kompaktowemu aparatowi w srebrnym kolorze wystarczy tylko wykadrować i zrobić zdjęcie, aby uzyskać wysokiej jakości rezultaty. Aparat jest smukły, stylowy i kieszonkowy. Aparat ma rozdzielczość 20 megapikseli i jest wyposażony w zoom optyczny. Rób zdjęcia przyjaciołom i rodzinie z wyjątkową jakością i szczegółowością. Kreatywność zoomu optycznego sprawia, że nagrywanie pięknych filmów jest łatwe i przyjemne, a za naciśnięciem jednego przycisku można nagrywać kreatywne filmy HD, które można natychmiast udostępniać. W zestawie z aparatem znajduje się akumulator i ładowarka. Dostępny w kolorze czarnym. Link do tego artykułu znajduje się w opisie. Numer 3. Ten biały kompaktowy aparat cyfrowy jest odporny na wstrząsy, doskonale sprawdza się w niskich temperaturach, jest wodoodporny oraz umożliwia łatwe kadrowanie i fotografowanie. Dzięki jego matrycy zdjęcia będą doskonałe nawet w słabych warunkach oświetleniowych. Precyzyjny obiektyw zapewnia piękne zdjęcia i filmy. Za pomocą tego aparatu można natychmiast robić zdjęcia i udostępniać je. Dostępne również w innych pięknych kolorach. Link z ceną tego produktu znajduje się na dole opisu filmu. Numer 2. Aparat kompaktowy z matrycą, zoomem optycznym i trybem wideo. Autofokus i przechwytywanie obrazów panoramicznych ze skanowaniem 360 stopni. Dostępny w kolorze czarnym. Ustawienia aparatu są automatycznie dostosowywane do warunków fotografowania, co zapewnia optymalne rezultaty za każdym razem. W każdej chwili możesz edytować zdjęcia, wprowadzając proste poprawki, twoje portrety zawsze będą idealne. Akumulator. Świetny pomysł na prezent. Jeśli jeszcze zainteresowany tym produktem lub chcesz poznać jego cenę, kliknij link w opisie. Numer 1. Uchwyć piękno każdej sceny za pomocą tego kompaktowego aparatu cyfrowego. 20-megapikselowy przetwornik obrazu o wysokiej rozdzielczości w połączeniu z wbudowanym autofokusem zapewnia ostre, szczegółowe zdjęcia. Inteligentna automatyczna regulacja automatycznie zmienia ustawienia w celu dostosowania ich do warunków fotografowania. Edytuj swoje zdjęcia za pomocą retuszu kosmetycznego. Aparat jest dostarczany z akumulatorem, kablem USB i przewodem zasilającym. Kup ten produkt, korzystając z linku w opisie.